Hej, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fable. W tym odcinku pobawimy się trochę. Może nie aż tak bardzo jak w poprzednim, ale pobawimy się trochę. Um, najpierw pójdziemy do Maze'a. Maze'a, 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 Maze'a. Maze gdzieś tam był. Mm. Hacjendę swoją miał. Mm. Here chyba. No. I tutaj na górę. Maze był. Tak mi się przynajmniej zdaje. Hmm. Pierwszy ciężka na drabinę z mańki uziawa. Historia gildii. Drugi wpis. Dziś Nie, nie ma żadnych. Trzeci wpis. Wow. Nie zadziałało. Jack. Alligator. No to co? Nad pustym grobem, tak? Dlaczego właśnie jeden grób jest pusty? No.
We see that you are pure of heart and have sacrificed ultimate power for the good of our land. We judge you worthy hero.
Żeś godzien!
May Argul's tear burn through the forces of evil in your hands.
Łaskiś, łaskiś. Łaskiś, łaskiś. Łaskiś, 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 łaskiś. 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 No to mam teraz takiego sworda, że po prostu urywa. Sprawdźmy, jak on działa. Prekursor czy łzawo? Łzawo. No łzawo jest. Punktów zdrowia, a tu co było? Ostrości. Hmm, to chyba po alkoholu. Mocy przebicia. To zwiększenie poziomu doświadczenia. Hmm. What? What? Jak? Co? Dobra. Używamy teraz łezki. Łezki jawko. Ty jakiś pęknięty ten miecz. Ty, pęknięty mi dali. No co za ludzie. Pęknięty mi dali. Uuu. Niu, niu, niu. Jeszcze na chwilę chcę do tych drzwi, bo nie pamiętam. A, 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 nie, tu może. Hello, Kitty.
Mm, friendly looking.
Pewnie, że nie mamy dwudziestu kluczy, bo skąd?
Zobaczcie, co trzeba było w tych drzwiach?
Your path is only a light. Your path is illuminated.
A, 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 a!
And see there, you worked it out.
Można? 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 Pewnie, że można. No, główka pracuje. I nie tylko główka. Hmm. Pff. No, ej. Kurwa. No what the hell? Ty, no złowimy sobie coś tutaj, o. Motyl się zatrzymał, widzicie? Po lewej stronie od głowy. Jakąś... Ty, co ja mam za wędkę? Jakieś rupiecia. Ja używam tej starej wędki, czy co? Co ja używam za wędki? Przedmioty. O, cztery, cztery, cztery. Wędka, o. Raz, dwa, trzy, cztery mam. A czas sześć. Co się stało? Jak użyłem maski? Nic. Nie będę używał. Niebieski grzyb. Przepustka do obozu bandytów. Tylko jedną mam wędkę? Myślałem, że mam dwie. O, znowu motyl się zatrzymał. Po lewej od wędki. Wow, so close. Wow. No bez przesady. Wow. Ej, fuck you! No. To już jakieś bydle musi być. Z dziesięć kilo.
Pół metra, ale tylko sto osiemdziesiąt dziewięć gramów. To to nie jest żadne bydle. Toż to mała rybcia jest. Mała rybcia. Mam pomysł, właśnie, propos rybeć. Rybci. Rybeci. Tu chciałem? Chyba tu. Nie jestem do końca pewien. Przecież na hita mam. Bro. Lol. Ale dipsy to ty masz? Chłopie. Kozackie te dipsy twoje. Hmm, chyba nie w tą stronę poszedłem. O, właśnie, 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 aś, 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 taś, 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 taś. Taś, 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 taś.
This is the deal.
Właśnie. I gdzieś coś słyszałem od kogoś.
This is the deal. This
To gówno, nie? Jakie niewyobrażone. Przecież zjadłem kurczaka, to jest, to jest złe.
is the deal.
Deklu, to jest złe. To jeszcze raz mam zjeść kurczaka żywego. Spoko.
This is
To co można zrobić gorszego niż zjeść kuraka? Żywego. Co mogę zjeść? Co mogę zrobić?
Hey.
Mam was gdzieś. Banda. No, nieważne. Chowamy tego sworda. Tak tu cicho, gdzie są bandyci? Gdzie jest cokolwiek? Jezioro w wielkim lesie. Nie wiem, czy w ogóle w tą manię idę. Nie wiem w ogóle gdzie. Ej, tak, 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 wiem. Dobrze idę, dobrze idę, dobrze idę. Dobrze idę, dobrze, dobrze, dobrze. Taś, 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 taś. Um. O!
See him? Keep your eyes peeled.
Wolol, właśnie. Jebut! Jebut. Jebut. Jeb!
Wow, dobra. Przydałaby się jakaś regeneracja. Jest moc! To nie jest jeszcze na fulla. No na tru... Wow.
Please, don't hurt me. Yeah, you show him.
Don't hurt me! Don't hurt me! No more! Pa, z ręki ja cię kładę, o. Widziałeś? Pa, jakie dipsy lecą. Widziałeś? Dawaj, no, dawaj, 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 gościu. To ja bym cię leczeniem zabił. A, a, a.
My lord, we are truly blessed by the gods.
Don't hurt me. No more.
I think we can do a special offer for you, sir.
Właśnie, świetlane. Świetlane, taki bym wyglądał lepiej. Taki bym lepiej wyglądał. Świetlanych. No to tylko masz napierśnik? I, i te, i rękawice. To, to, co, co ty jesteś, gościu? Lol. Lol, przecież miałeś ich więcej chyba. Oskar. Dobra. Nic więcej nie potrzebuję od ciebie.
Remember, goods are cheaper when a shop is a lot.
Dobrze idę? No przecież! Witaj, brachu! Przecież ja powinienem mieć już takie po prostu trzy stałe resy, że powinien, powinien, nie powinien mnie ruszać w ogóle. Ja cię na hita powinienem ściągać. No, no ściągam cię na parę. A powinien cię na jednego hita ściągać. Gorylaku. O, nawet Rubina dostaliśmy. No jak miło. Dobrze w ogóle idę? Wielkiego lasu, wielki las, właśnie, wielki las. Wielki las. Wielki las. A tak w ogóle to wszystkiego najlepszego na Mikołaja spóźniony. Wszystkim. I mam nadzieję, że oglądaliście mikołajkowy blok reklamowy. Bo jak nie, to nie ręczę. To idzie blok totalny na wszystko. Wow, dwie naraz. Gdzie miałem iść? Nie, sady przełęcz rybackie. No idź, no to przełęcz. Kur... Gin. No. Tu. Tu. To tus, tus.
Tak, tu. Przełęcz rybaka.
He's serene.
What the fuck?
A serene master.
Hooray! Great stuff!
Good to see you again, my young lad.
Tak, właśnie o to chodzi.
Come to embark in our intrepid contest, have ya? The stoutest rods in Albion are hunting the waters for the biggest catch, and I'm judging the best ones.
Mhm. Jest, okej.
Of course, there's no one could fish 'em bigger than me in my day, but it's time for young uns like you now.
Wow, wy widzicie, to ich jest dwóch.
Bring your fishes and I'll hand you your prizes if I think they're big enough. The sign over there's got all the details on it if you want to read 'em. Good luck!
Wow, widzicie to? On jest świetlisty, świetlany. Zawody Stowarzyszenia Wędkarskiego albo największa ryba. What fuck? What the fuck? Ile? Przecież takie, takie, takie płotki to ja...
Why are you trying new fishing spot, me lad?
O, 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 o. Gdybyście widzieli. To ja tak łowię. No to check this out, ludzie. O, tu zaraz będzie dwustukilowy sum. Albo jakiegoś dwustumetrowego lina złowimy.
There's plenty more fish in the streams.
No. Dawaj, rybcia, pokaż się. No, ja cię proszę, brachu. Ile, jakie tam rybcie były? No, no to check this.
I see your sack is heavy today, me lad. Let's take a squint, shall we?
Luz. I co na to? Tak.
Monkfish be prized! That's a true monster. That makes your first prize the top one.
Mhm.
Hmm, I guess that means you take the second and third too. A hat, a rod, and a silver key.
No.
A true seafarer's bounty.
Wędka miściów! I srebrny kucik. Dawajcie, użyjemy tej wędki miściów. Miściuniu. Wędka miściów. No, paja, widzicie, to jest taki bat, że szok. Łapie wszystko.
Those poor fish don't stand a chance with you around. <laughs>
Łapie wszystko ten bat.
Got any more fish to show me, lad?
No widzicie, że to jest żadnego problemu, żeby jakąś rybcie łapać.
Prawie metr! Prawie metr, lekka, ale prawie metr.
Is that the smell of fish I'm getting from you? No, you've already had one that size. Shame, really. It's a good one. Here's some advice for you. Try fishing in the rain. The big uns like to get closer to the surface when it's wet.
Hmm. Mhm.
What a hero.
Pada strasznie. Jak zrobić deszcz? Takie pytanko. To powinna być porada. Jak zrobić deszcz? Hmm. Hmm. Wykonaliśmy kolejne zadanie. Kolekcji książek. Może oddamy te książki, co mamy gościowi. Teraz się trochę pobawimy, no. Ludzie, no. Tyle fabuły przeszliśmy, więc można się pobawić sekundę. Ale jest jeszcze ciemno. Ta hacienda jest wynajęta, czy moja? Moja chyba. Za jakaś dupa mieszka. Chyba. Chyba. Wow, to będzie kop! No nie, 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 no nie, no ja nie, ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę. Co to za moc, co za moc. Muszę poznać tego gościa, muszę go poznać. Dlaczego są dwa łóżka? Wstawaj do cholery. O, śniadanie. Śniadanie. Bo wywalę okno. Raus! Raus, mówię. Ty, no bo przecież... Przecież, bo wywalę, wywalę to. Ty no. Przecież rozwalę to. Dawaj ryja nadstaw. Już powiedzą, że bije żonę. Hmm, może poskładam to. Jak naprawić chatę? Da się naprawić chatę?
Jeszcze będę musiał płacić. Dobra. Tak. Nie to, że w... Boże, to na trzeźwo ja to wszystko zrobiłem. Trzeba się jakoś usprawiedliwić szybko. Ile? Osiem. Nie, nie, ja. No. Przyszedłem styrany do domu. Wywaliłem okno. Mam usprawiedliwienie. Prawda? No, mam. Ja wywalę kolejne. Dawaj, rozwalimy ten obraz. Ty, no jest ranek. Ciekawe, czy ona może złożyć pozew o rozwód. Wow, ale mam zamiętolony obraz.
Hello, dearest husband. Hello, dearest husband. Oh, I love a man with a nice beard. Oh, I like the upper lip. Hello, dearest husband.
Follow.
Oh, I like the upper lip decoration.
Po co jest to follow do niej?
Hello, dearest husband. Oh, I like the upper lip dec. Let's pop in. Shall we go to bed?
Tylko, że mnie nie zwymiotował tam. Ja pamiętam, że kiedyś nawet chyba prezenty one dawały, że ona...
Oh. Oh.
Coś tam robiły, jakieś, jakieś kolczugi, coś tam.
Oh.
Uszyłam ci coś tam, ugotowałem wyrazy.
You are naughty.
You are naughty.
Oh. Phew. What a hero.
Wow.
Oh, I lo- Hello, dearest husband. Oh, there you are, my darling.
Follow.
Hello, dearest husband. Oh, there you are, my darling.
Ha ha!
Oh, I like the upper lip decoration.
Ty, wy widzicie to?
I want to say how much I love you.
Ja na przykład ja...
Oh, I like the upper lip. Hello, dearest husband.
Nie ogarniam tego.
Oh, I like the upper lip decoration.
O.
Very handsome. Oh, <laughs> you're all cuddly. Please accept this with my love.
O, widzicie? Da mi wielki stalowy miecz.
Oh, there you are, my
Właśnie.
Follow.
darling. Hello, dearest husband.
Wait.
Oh, there you are, my darling.
Wait.
Hello, dearest husband. Oh, there you are, my darling.
Nie da się nic więcej?
Hello, dearest husband.
Właśnie wiem, że...
Shall we go to bed?
Właśnie wiem, że mogą dawać prezenty, tylko właśnie nie wiem... Nie wiem, czy to jest losowe, czy po prostu trzeba zagadać dużo, czy co, bo...
You are naughty. Oh.
Właśnie nie pamiętam, nie pamiętam. Jak to jest?
You are naughty. Oh.
A to pamiętałem, pamiętałem, że prezenty to...
You are naughty.
To tylko jakieś to są badziewie, no ale to można sprzedać oczywiście. Choć prezentów się nie sprzedaje, no ale... Można opylić.
Phew. What a hero.
Dobra, lecimy dalej. Prezenty dostaliśmy. Pokaż ten stalowy miecz. Hmm. Wielki stalowy miecz. A! To można sprzedać. Teraz pójdziemy. Tu jest biblioteka. Ale gdzie jest ten księgarz? Księgarz, bibliotekarz. Czy jak to się zwie?
Take it carefully now.
Purgie ty was.
Hi, Master. Were you always this ugly? Were you always this ugly? Yes! Hooray!
Dzieci mnie denerwują.
You!
Interesting choice to make.
Welcome back to your people, hero! Oh, me?
Hey.
Is it hot here?
I won't have a word said against that man.
Hey.
Is it hot here? You're not bad looking, you know.
Aha, bo mam żonę, dlatego one tak.
Mm.
Interesting.
A mogę mieć więcej?
You know, you're not half bad looking.
W jednym, w jednym domu?
Oh, yeah!
Yeah!
Masz.
Getting a little bit hot. You defeated Jack. Two words. Wedding ring.
Whoa! I'm excited.
I'm overcome. This is wonderful. Yay!
Nie wiem, czy można. Fryzjer. Ubić interes? Pewnie. O.
I heard tell the sword has been destroyed.
Co mi się stało? Dlatego, że żonę mam, czy co? Dlaczego tak jest? A. Atrakcyjność sto. Charakter full do, dobry. No to lol, no to. Tylko dlaczego to są geje czarodzieje, no. O. To chyba z tym mistrzem wygrałem, tak?
Welcome to the card. What takes you? How much will you bet?
O nie, to są memory! Dobra, jeszcze, jeszcze zrobimy te memory.
Oh, I'm so excited to be seeing you.
As i czwórka to była, tak? Ja już zapomniałem, co było wcześniej.
Hey!
Yay!
Splendid.
I can see Pie Master's been eating all the pies. He's a nice man.
Wow!
You won with a new best score. How about a perhaps you'll come back and play some more.
Wy no, widzicie za pierwszym razem, ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje.
Thanking you.
Wszystko za pierwszym razem robię, no. Może wpuszczą mnie tak? Gdziekolwiek? Wypuść to, wypuść to z rąk, wypuść to. Puszczaj to. Ty się zablokowałeś, gościu.
I can't stop thinking about you. You are spectacularly ugly, basically.
Dobra. Ci ludzie mnie wnerwiają. Dobra, więc w tym odcinku pobawiliśmy się. Wykonaliśmy misję. Nie jedną. Wygraliśmy lalkę Brian Rose. I potrzebna jeszcze tylko jedna lalka. Tylko jeszcze jedna. Nie pamiętam gdzie, nie pamiętam za co, ale dowiemy się to wszystko w następnym odcinku. Dostaliśmy też miecz od żony Ki. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!